Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się utworem literackim, konkretnie tekstem Adama Mickiewicza zatytułowanym Powrót taty. Ponieważ utwór ten powstał w dziewiętnastym wieku, jego treść może być dla Was momentami niezrozumiała. Dlatego zaczniemy od krótkiego streszczenia tego utworu. Tekst zaczyna się monologiem mamy. Monolog to dłuższa wypowiedź jednej osoby. Mama przywołuje swoje dzieci i tłumaczy im, że ich ojciec, który jest kupcem, już od dłuższego czasu nie wraca do domu. Zaczyna martwić to ją, martwią się również tą sytuacją dzieci. Mama prosi więc dzieciaki o to, aby udały się do pobliskiej kapliczki i tam pomodliły się o rychły powrót taty. Dzieci są posłuszne, więc bardzo szybko biegną na pobliski pagórek, przed kapliczkę, klękają tam i modlą się o to, aby ich tata jak najszybciej mógł wrócić do domu cały, zdrowy i bezpieczny. W momencie, kiedy dzieci kończą modlitwę, z daleka słyszą stukot kół i rżenie koni. Okazało się, że to ich tata właśnie wrócił do domu. Ojciec wybiega na spotkanie swoich dzieci. Bardzo się cieszą, zarówno dzieciaki, jak i ich tata, z tego, że mogą się wreszcie zobaczyć. No niestety ta radość nie trwa zbyt długo, dlatego że kiedy oni tulą się do siebie i cieszą się swoją obecnością, z krzaków wyskakują zbójcy. Wszyscy wyglądają bardzo groźnie, mają wąsiska, mają brody, są uzbrojeni i ogólnie nie są zbyt przyjemnie nastawieni. Jest ich około dwunastu. Tata przygarnia dzieci do siebie i próbuje je ochronić. Natomiast stało się coś dziwnego. Jeden z owych zbójców próbuje pozostałych powstrzymać od ataku na ojca i jego dzieci. Dlaczego? Sam to tłumaczy. Wyjaśnia, że kiedy przyglądał się, jak dzieci modlą się o powrót swojego taty do domu, zrozumiał, że przecież też ma dziecko i żonę, którzy gdzieś tam na niego czekają. I poprosił wtedy dzieci o to, aby teraz już zawsze pamiętały w swojej modlitwie także o nim. Mamy tu do czynienia ze zmianą tego zbójcy, ze złego człowieka, który chciał wyrządzić krzywdę, zmienia się w człowieka dobrego, który w dodatku prosi o modlitwę za swoją duszę.
To krótkie streszczenie. Spróbujmy teraz te wydarzenia uporządkować w planie wydarzeń. Pierwsze z istotnych zdarzeń to rozmowa matki z dziećmi. Kolejne modlitwa dzieci o powrót ojca. Następnym ważnym wydarzeniem jest powrót taty. Później atak zbójców. Kolejne zdarzenie to powstrzymanie bandytów przez jednego ze zbójów. I ostatnie ważne wydarzenie w tym tekście to prośba zbójcy o modlitwę za niego. To jeżeli chodzi o treść tego utworu. Ale Powrót taty Adama Mickiewicza jest tekstem ważnym także z innego powodu. Jest dla nas przykładem nowego gatunku literackiego, którego jeszcze do tej pory nie znaliśmy. Przykładem ballady. Co to takiego ta ballada? Być może kojarzycie ją z tekstem śpiewanym. Czasami mówimy, że ktoś zaśpiewał piękną balladę. Natomiast w dziewiętnastym wieku był to jeden z popularniejszych gatunków, zwłaszcza w twórczości Adama Mickiewicza. Łączył on w sobie cechy trzech rodzajów literackich. Liryki, i z, z liryki czerpał nastrój oraz budowę, czyli podział na strofy oraz wersy. Z drugiego rodzaju literackiego, czyli epiki, ballada wykorzystywała przede wszystkim fabułę, czyli jakąś treść, oraz narrację. Natomiast z trzeciego rodzaju literackiego, którym jest dramat, ballada wykorzystuje przede wszystkim wydarzenia oraz dialogi. To najważniejsze cechy ballady. Zobaczmy teraz, w jaki sposób to, co mamy na tym schemacie, możemy odnieść konkretnie już do ballady Powrót taty. Popatrzmy. Z liryki w tym tekście odnajdziemy nastrój, na przykład nastrój grozy, który towarzyszy atakowi przez zbójów, i nastrój wzruszenia, który kojarzymy ze spotkaniem dzieci z ich tatą. Jest podział na strofy, czyli zwrotki, podział na wersy, czyli linijki i dodatkowo Powrót taty jest też tekstem rymowanym. To są elementy typowe dla liryki. Z epiki w tym utworze odnajdujemy elementy świata przedstawionego, czyli jest czas akcji, miejsce akcji, są bohaterowie, są wydarzenia.
No i oczywiście w tekście pojawia nam się narracja, bo to narrator opowiada nam o wydarzeniach. Z dramatu W powrocie taty odnajdujemy wydarzenia, wypisaliśmy je sobie w planie zdarzeń, oraz dialogi. Tych dialogów mamy tutaj dość sporo, chociaż zapisane są w troszkę inny sposób niż my dialog zapisujemy. Jaki stąd wniosek? Bardzo prosty. Utwór Adama Mickiewicza Powrót taty jest balladą. Dziękuję za uwagę.